Cześć, witajcie, Adek z tej strony, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jesteśmy w firmie handlowej Agropol Zakrzewo, a przed Państwem na lawecie ciągniki marki KIOTI RX7330, najmocniejszy reprezentant serii RX o mocy 73 konie oraz największy, najmocniejszy ciągnik w Polsce tej marki, czyli HX1201 o mocy znamionowej 117 koni i mocy z boostem 127 koni mechanicznych. Po raz pierwszy w firmie handlowej Agropol Zakrzewo pierwszy w Polsce egzemplarz ciągnika KIOTI HX1201, który już mieliście Państwo przyjemność oglądać na moim kanale. Dzisiaj rozładunek obu ciągników. Ciągnik RX7330 jest nasz, był u innego dealera na wystawie w innym miejscu, a HX, tak jak już wspominałem, jest z centrali, przyjechał do nas, będzie wystawiany na wystawie w Minikowie 1-2 lipca 2023 roku. I też przez jakiś czas będzie u nas w firmie na placu. Zapraszam Państwa do obejrzenia tego ciągnika. Naprawdę fajny, niedługo prezentacja, także wyczekujcie filmu na kanale o HX1201. Oprócz tego, że przyjechał ten HX1201, w najbliższym czasie powinien się też pojawić nasz HX na nieco większych kołach, takich jak są w Forterach HSX lub CL, więc też będzie to o wiele potężniej wyglądać niż ten egzemplarz, także śledźcie kanał, subskrybujcie, obserwujcie. Zapraszam też na profil firmy handlowej Agropol Zakrzewo na Facebooku, gdzie może ujrzycie wcześniej zdjęcia tych oto wspaniałych ciągników oraz uzyskacie inne informacje z naszej firmy. A teraz rozładunek tych zacnych Koreańczyków. Dobra, moi drodzy, lecimy z rozładunkiem pierwszego traktora. HX1201 zjeżdża z lawety. 117 koni, 3,8 litra, silnik CRDI marki Daedong. Bo na rynku koreańskim KIOTI to jest Daedong. W 100% ciągnik produkcji koreańskiej, no za wyjątkiem tej przedniej osi, która jest produkcji marki Carraro, no i opony, kleberki i felgi Pronaru. No bo te ciągniki przyjeżdżają do nas z zagranicy, z Korei, bez felg, wiadomo, w kontenerach. No piękny traktor. To jest taka gabarytowo Proxima, wam powiem.
Jak widzicie, komin jest tylko z zewnątrz, spełnia normę Stage 5, ale wszystko jest pod maską schowane. Całe układy recyrkulacji spalin. Zobaczcie, jak pięknie pracuje ten silnik. Zaraz na niego wsiądę i się nim przejadę, no bo wiadomo, kurczę, <laughs> muszę to koniecznie zrobić, jak żeby inaczej było. Pójdę po uchwyt do telefonu, podłączę, no i coś tam dla was pogadam z kabiny. No ogólnie traktor jest bardzo zwrotny. Fajnie by było, jakby Radziu pomyślał i trochę pokazał jego zwrotność, ale widzę, że... A może? Zaraz zobaczymy, co on tu wykombinuje. No naprawdę bardzo zwrotny jest ten traktor, jak to przystało na Koreańczyki. No i macie, ja nie wiem, czy słyszycie, dźwięk cofania, tak jak w ładowarce. No kawał bydlaka. To się tak nieładnie wyrażę. Macie obok Proximę, Majora, Fortery z tyłu, no i KioTi. KioTi HX1201, proszę Państwa. Ładny traktor. Zaraz wsiądę przy okazji do kabiny. Nie zamykaj mi. Dzięki. A, dobra. I tak to, moi drodzy, wygląda w kabinie. Pokazywałem Wam już ten ciągnik, ale bez omówienia na moim kanale. Poprzedni odcinek sobie odszukajcie, HX1201. Przy okazji Wam też film redakcji Farmer powinien wyskoczyć. Fajna tam 30-minutowa prezentacja tego ciągnika, tego samego, w którym siedzę, no bo na razie jest w Polsce jeden egzemplarz. Niedługo też ma do nas przyjechać egzemplarz HX-a, tak jak wspominałem wcześniej na filmie, ale no to nie wiem kiedy. Ogólnie gabarytowo będzie większy ze względu na to, że zamówiliśmy go na oponach 520 70 38 cali z tyłu i 420 70 28 cali z przodu, także to będzie kawał byka, ciągnik na rozstawie Proximy, a będzie wielkości Fortery CL-ki. No ładnie to wygląda, no będę kręcić niedługo prezentację. Tutaj Michał z KioTi mówił, że będę miał na bardzo długi czas ten ciągnik dostępny tutaj u nas na placu w firmie handlowej Agropol Zakrzewo, także coś dla Was nagram. No, fajny, wygodny ciągnik. Kabinę od razu Wam powiem, ma szerszą jak u mnie w McCormicku ich 6440. Jest ogromna, jest bardzo szeroka. Też ma pełną szybę. No zobaczcie, to ogólnie od razu widać, że tu jest bardzo dużo miejsca w tym ciągniku. No jest szersza, nie wiem, 10-20 cm bym musiał zmierzyć. Z ciekawości to zrobię. Wykończenie kabiny jest, no powiem szczerze, bardzo eleganckie.
Mamy szyberdach, podładowacz. Może tutaj nie mamy jakiejś tam łączenia szyb, tak to jest w klasie Arionie, ale to i tak spełnia swoją funkcję. Podłokietniczek, półbieg, gaz ręczny, regulacja pozycyjna, podnoszenie, opuszczanie, skrzynia 32 na 32. Wszystko, co w ciągniku potrzebne, dwie sekcje hydrauliki z przodu. No, traktor ogólnie robi pozytywne wrażenie. Tutaj mamy zetorki nasze z tyłu. No, trzeba po prostu ten traktor zobaczyć, przyjechać do nas do firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Co prawda tego ciągnika Wam nie sprzedamy, ale właśnie możecie sobie go obejrzeć. Zapraszam też na Minikowo jeszcze raz. Ten ciągnik będzie wystawiany, będziecie mogli nas o szczegółową ofertę zapytać. A tutaj Radziu już zjechał drugim KiotiRX7330. Mniej się na razie nim interesuje, bo już Wam go pokazywałem. Zamknę jeszcze Radziowi drzwi, żeby mi tutaj nie wyrwał ich. No, także dwie marki w Agropolu, Kioti, Zetor. A McCormicka, no to tak jak już wspominałem w komentarzach, już nie mamy. Także to jest do wyboru. O, parkowanie profesjonalne, elegancko. I dostawa, moi drodzy, zobaczcie, same dostawy. Dostawa marki Pronar przyjechała, także dzieje się w Agropolu Zakrzewo, ale to jak zawsze codziennie, co rusz coś, także chyba wyczerpałem na dzisiaj temat. W przyszłym tygodniu postaram się nagrać dla Was prezentację tego ciągnika, także zapraszam Was do oglądania mojego kanału. Pozdrawiam, cześć.